Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Tymi słowami w tym szczególnym dniu uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego, tak w przeszłości, jak i dzisiaj wielu chrześcijan zastępuje swoje codzienne słowa przywitania. Bo to jest dzień, kiedy nie da się jako uczeń Chrystusa nie podzielić tą radością, że dramat Wielkiego Piątku został zmieniony przez prawdę o zmartwychwstaniu, że Chrystus zwyciężył śmierć, zwyciężył szatana, grzech, że daje nam nadzieję, której już nic nie jest w stanie przekreślić. I dlatego właśnie przychodzimy jeszcze na samym początku tego dnia, aby wysławiać tę tajemnicę naszej wiary, aby dziękować Panu Bogu za zmartwychwstanie Chrystusa Pana, której dla nas jest wiadomością, która odmienia nasze życie, która ożywia nasze serce. Dlatego właśnie dzisiaj przychodzimy do świątyni, dlatego przez cały dzień wielu wyznawców Chrystusa w świątyniach będzie głosiło prawdę o zmartwychwstaniu naszego Zbawiciela. Ale wiemy, że nie wszyscy w tym dniu do świątyń przybędą. Będą i tacy, i to pewnie niemało, dla których Wielkanoc to kolejny wolny od pracy dzień, okazja może do spotkań z rodziną, do tego, aby odwiedzić kogoś, dla którego już tak długo nie mieli czasu, aby odpocząć, aby zapewnić sobie taką czy inną formę rozrywki. Bo dla nich zmartwychwstanie Chrystusa nie jest wydarzeniem, nie jest wiadomością szczególnie istotną. Niezależnie od tego, czy mówią o sobie, że są wierzący, a większość tak właśnie siebie opisuje, czy też nie. I można powiedzieć, że w tym tak bardzo odmiennym podejściu do zmartwychwstania Chrystusa jesteśmy podobni do mieszkańców Jerozolimy, o których opowiada nam dzisiaj ewangelista Jan. Bo i wtedy, po zakończeniu święta Paschy, Jerozolima powoli budziła się do życia. Gdzieś tam pewnie ktoś jeszcze wspominał historię Jezusa z Nazaretu. Gdzieś tam myślano o Jego uczniach, o wydarzeniach z Wielkiego Piątku, o tym, co wydawało się Jego porażką. I tylko cisza tego porannego Czasu zakłócał dźwięk stóp biegnących mężczyzn. Dwóch z nich biegło przez Jerozolimę w stronę ogrodu Józefa z Arymatei. Biegli, jakby od tego biegu zależało całe ich życie. Bo już wśród uczniów Chrystusa powoli rozchodziła się wieść, że grób jest pusty, że kamień od grobu jest odsunięty, a kobiety usłyszały od aniołów, że On żyje. I ci dwaj czuli potrzebę, aby znaleźć się na tym miejscu. Ci dwaj spośród wszystkich innych uczniów Chrystusa poszli, a nawet pobiegli, bo im szczególnie zależało na tym, aby prawda o śmierci Chrystusa została zmieniona na prawdę o zmartwychwstaniu. Tymi uczniami, którzy biegli, był Jan i Piotr. Jan, który bardzo pragnął prawdy o zmartwychwstaniu Jezusa, bo był jego umiłowanym uczniem. Bo dla niego informacja czy obraz śmierci Chrystusa, którą na własne oczy widział, to była rana krwawiąca w jego sercu, której nic nie było w stanie uspokoić. Dla Piotra prawda o zmartwychwstaniu była potrzebna z powodu jego grzechu. Bo chociaż podobnie jak Jan miłował ucznia, to chyba szczególnie leżała mu na sercu świadomość, że jego rozmowa z mistrzem ucięła się w bardzo głupim miejscu. Bo ostatnie słowa, jakie od niego Jezus usłyszał, to były słowa o tym, że go nie zna, że nie wie, o kim mówi pytająca go kobieta, że z tym człowiekiem nie ma nic wspólnego. I święty Piotr potrzebował zmartwychwstania Chrystusa, aby ten dialog z mistrzem dokończyć, aby powiedzieć mu coś więcej, aby wyznać: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. I dlatego biegli. Dostali się do ogrodu Józefa z Arymatei, zobaczyli odsunięty kamień, zajrzeli do wnętrza grobu i możemy powiedzieć, że doznali zawrotu głowy. Tak jak człowiek, który ze szczytu góry spogląda w otchłań, tak oni spojrzeli w największą otchłań. Bo była to otchłań, która pochłonęła śmierć, grzech, szatana. Otchłań, w której została pokonana także ludzka rozpacz. Bo skoro Chrystus zmartwychwstał, to jak mówił, zmartwychwstał jako pierwszy spośród umarłych.
Bo jeżeli Chrystus zmartwychwstał, to znaczy, że każdy ludzki grzech został obmyty przez Niego za cenę Jego ofiary krzyżowej. Jeżeli Chrystus zmartwychwstał, to znaczy, że jakiekolwiek przeciwności by nas spotykały, wszystkie one mogą być złożone w Chrystusie, który daje nam nadzieję na przyszłość, przyszłość pełną radości i miłości. Przyszłość, która sięga poza granice śmierci. I nawet gdyby przygniotła nas informacja o zbliżającej się śmierci, czy obraz umierania naszych najbliższych, to prawda o zmartwychwstaniu sprawia, że mamy świadomość, że to nie utrata kogoś bliskiego, a jedynie początek oczekiwania na ponowne z Nim spotkanie wtedy, kiedy razem staniemy przed obliczem Boga. Oczywiście nie wszyscy tak samo podchodzili do wieści o pustym grobie Chrystusa. Jego uczniowie cieszyli się, że On zwyciężył, że zmartwychwstał, że także oni nadal mogą podążać Jego drogami, z pewnością, że w tej drodze towarzyszy im Chrystus, Jego miłość i Jego moc. Byli tacy, dla których wiadomość o śmierci Chrystusa to był powód do zmartwienia. Przecież tymi, którzy bezpośrednio byli świadkami tych wydarzeń, byli żołnierze, którzy w tym momencie raczej martwili się, że zostaną ukarani za niedopełnienie obowiązku. Tymi, którzy usłyszeli o pustym grobie Chrystusa, byli przełożeni ludu wybranego, którzy zaczęli zastanawiać się, jak zdusić tę wiadomość, jak kłamstwem, przekupstwem rozpuścić plotkę, że to nie Chrystus zmartwychwstał, ale że Jego ciało zostało wykradzione przez uczniów. Im się wydawało, że nadal mogą zwyciężyć z Chrystusem. Tymczasem prawda jest taka, że Chrystus jest zwycięzcą. Jest zwycięzcą nad wszelkim złem, wszelkim grzechem, wszelkim kłamstwem i wszelką rozpaczą. I tak naprawdę także ci, którzy dzisiaj mówią o tym, że w naszych czasach przegrywa Chrystus, przegrywa Jego Ewangelia, przegrywa Kościół, przegrywają ci, którzy za Chrystusem starają się podążać, to w gruncie rzeczy batalia rozgrywa się nie o zwycięstwo czy przegraną Chrystusa, bo On już zwyciężył, ale batalia rozgrywa się o to, kto dołączy do grona zwycięzców, a kto dołączy do grona przegranych, bo szatan nadal walczy o to, aby jak najwięcej było tych, którzy radością zmartwychwstania Chrystusa się nie przejmą, będą żyli tak, jakby nic się nie wydarzyło, jakby śmierć nie została zwyciężona i grzech nadal określał naszą sytuację i śmierć przekreślała wszelką ludzką nadzieję. I dlatego właśnie my, chrześcijanie, dzisiaj nie tylko sami wyznajemy wiarę w zmartwychwstanie Chrystusa, ale dzielimy się tą radością z innymi. Stąd bijące o świcie dzwony, stąd takie właśnie słowa przywitania, którymi dzisiaj się dzielimy. Stąd te nasze spotkania, także te rodzinne, w których tematu zmartwychwstania Chrystusa nie powinno zabraknąć. Niech więc tak właśnie wygląda to nasze świętowanie zmartwychwstania Chrystusa. Niech to będzie dla nas czas radości, czas, kiedy raz jeszcze uświadamiamy sobie, że podążamy za tym, który jest zwycięzcą, zwycięzcą wszelkiego zła i smutku. I obyśmy także umieli być tymi, którzy tę wiadomość zaniosą do innych, aby i oni mieli udział w tym zwycięstwie, aby i oni swoje życie przemieniali tą miłością, tą nadzieją, tą prawdą, która z Chrystusowej Ewangelii wypływa. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.